Dzień dobry, cześć.
Dzień dobry, cześć.
65. odcinek naszego cyklu rozmów. I tutaj chcę zaznaczyć, że kontynuujemy temat z zeszłego tygodnia. Omawialiśmy wtedy rozdział Czym jest śmierć z Twojej książki Odkrywanie natury. I to jest taki duży, no, ważny temat rozważania o życiu i śmierci, że postanowiliśmy, że jeszcze poświęcimy mu jeden odcinek. A śmierć jako nauczycielka życia. Tak bym zatytułowała tę dzisiejszą naszą rozmowę. I pierwsze moje pytanie, jak myślisz, skąd się w ogóle wziął podział na życie i śmierć? Dlaczego my ludzie tak bardzo to oddzielamy? To są dwie skrajności takie przeciwstawione sobie.
No bo to są dwie skrajności przeciwstawione sobie. Znamy kogoś, kto <clears throat> jest żywy, patrzy, mówi, rozmawia, chodzi, porusza się, jest w kontakcie i w pewnym momencie ta sama osoba się nie rusza, nie mówi, nie patrzy, nie słucha, nie jest w kontakcie. Tak jakby jej po prostu nie było, tak jakby coś z niej uszło. To jest jedno z najbardziej podstawowych takich doświadczeń. Mówimy tu o takim ludzkim wymiarze tego doświadczenia, trudnym, ale widzimy to też wszędzie wokół. Leci komar, który usiądzie nam na skórze. Jak go pacniemy, to już nie leci. Po prostu gdzieś tam pada martwy i jego życie się skończyło. I my wokół widzimy mnóstwo takich sytuacji codziennie właściwie, że coś jest, a następnie przestaje być w takiej postaci, w takiej formie, w takiej żywej formie, jak do tej pory. Więc to się dzieje nieustannie i to jest nasze podstawowe doświadczenie. Życie jest po przeciwnej stronie niż śmierć, a śmierć jest po przeciwnej stronie niż życie.
I jednocześnie tydzień temu mówiliśmy o tym, że to jest proces, że to jest proces przemian materii i przepływu energii.
No jasne, tak samo jak oddychanie jest procesem, ale oddychanie składa się z wdechu i wydechu, które są po prostu Na skrajnie różnych pozycjach i można by zapytać, kto oddzielił wdech od wydechu? No kurczę, no po prostu to są zupełnie inne jakości, ale tak czy owak stanowią całość i dzięki tej przeciwstawnej formule no właśnie oddychamy, czyli jest to, te przeciwieństwa stanowią jedność i wzajemnie się dopełniają, uzupełniają i w pewnym sensie współpracują ze sobą. I z życiem i śmiercią jest podobnie, tak jak z dniem i nocą, światłem i ciemnością, aż się boję powiedzieć, z kobiecością i męskością, z górą i dołem, z pustym i pełnym.
Mhm.
No po prostu mnóstwo wokół jest takich przeciwstawnych, dualistycznych kategorii. Właściwie cała rzeczywistość się z tego składa. A
Mhm.
najmniejsze kawałki materii są tak zbudowane. Atom składa się z elektronu, który jest minusem, i z protonu, który jest plusem.
Mhm. Tak, nawiązujesz tutaj do rozmowy, którą już mieliśmy właściwie na początku naszego cyklu ponad rok temu.
Krótkiej teorii wszystkiego.
To było o tym, że wszystko ma swoją drugą stronę. Natomiast właśnie często piszesz i powtarzasz, że śmierć i życie przez małe ży są częścią procesu, który jest życiem przez duże ży. I ja tutaj się <laughs> zastanawiam, czemu właśnie jak masz życie przez małe ży i śmierć przez małe si, to całość tego nazywasz życiem przez duże ży, a nie śmiercią przez duże si.
<laughs> Nie wiem, to jest... No życie jest tutaj utożsamiane z procesem po prostu. Może to nie jest najtrafniejsze, żeby to nazywać życiem. To jest po prostu jakiś proces, który zawiera w sobie życie i śmierć. Żeby właśnie nie było nieporozumień i nie było wątpliwości i pytań, dlaczego to jest życie przez duże Z, a nie śmierć przez duże si. Nazwijmy to procesem po prostu. I proces zawiera w sobie życie i śmierć.
A według Ciebie podział na przyrodę ożywioną i nieożywioną ma sens?
No ma i nie ma. Ma, no bo widzimy, że kamień się zachowuje inaczej niż ten komar przysłowiowy. No i tak nauka też to rozdziela, chociaż potem okazuje się, że tam jest dużo problemów na tej granicy, że są takie istoty, które na przykład wirusy, które nie są <laughs> właściwie ani żywe, ani nieżywe. Też widzimy, że życie w rozumieniu przyrody ożywionej nie byłoby możliwe, gdyby przyroda nieożywiona, więc to wszystko się ostatecznie i tak przenika, więc ta granica, jakkolwiek jest, my ją też intuicyjnie jakoś wyczuwamy, no to ostatecznie wydaje się być jednak dość arbitralna. I z pewnej perspektywy nie istnieje. Więc za każdym razem dotykamy tego samego paradoksu. Na te pytania wszystkie jest odpowiedź i tak, i nie. Tak, życie to jest coś innego niż śmierć. Tak, ale też i nie. Życie i śmierć są jednym procesem. Tak jak przyroda ożywiona i nieożywiona.
Mhm. I właśnie o tym też piszesz. Czego może nas nauczyć przyroda o śmierci? Przykładowo, czego może nas nauczyć o śmierci naturalny las? Przewrotnie można by powiedzieć, że nawet połowa tego, co tam żyje, jest martwa. Nawet do 50% drzew w takim lesie jest martwa. I w martwym drewnie jest znacznie więcej życia niż w żywym. Dzieje się tak, ponieważ martwe drewno staje się środowiskiem życia wielu organizmów, a ich liczba znacznie przekracza tą, która związana jest z żywym drzewem. To wszystko oznacza to, że nasze podziały na życie i śmierć są arbitralne i nie mają wiele wspólnego z rzeczywistością. Życie i śmierć wzajemnie się przenikają, zależą od siebie, a granice między nimi są płynne. Piszesz tutaj dalej, że gdyby organizmy nie umierały, życie nie mogłoby trwać. Dlaczego? Dlaczego gdyby organizmy nie umierały, życie nie mogłoby trwać?
To zdanie to jest w ogóle kwintesencja, to brzmi jak koan buddyjski. Gdyby organizmy nie umierały, życie nie mogłoby trwać. Czyli gdyby życie było wieczne, to nie byłoby wieczne.
Mhm.
To po prostu na zdrowy rozum ogarnięcie tego jest właściwie nie do zrobienia. <clears throat> Ale spróbujmy się temu przyjrzeć. <clears throat> No bo wszystkie organizmy umierają. Właśnie życie jednostkowe, życie osobnicze ma to do siebie, że się kończy.
Mhm.
I ta śmierć jest właściwie zbawieniem dla tych wszystkich form, które rodzą się, czyli przychodzą w miejsce tych, którzy odeszli. Na tym polega mądrość tego procesu, żeby coś mogło się narodzić, coś mogło przyjść, musi się zrobić miejsce. No, robią miejsce ci, którzy z jakiegoś powodu decydują się odejść. Czyli <clears throat> wracając cały czas jeszcze do tej metafory oddechu, to jest bardzo użyteczne moim zdaniem. Wdech następuje do momentu takiego szczytowego punktu, w którym już dalej nie może iść. I wtedy, osiągając ten szczyt, robi miejsce dla wydechu. I dopiero wtedy, kiedy powietrze schodzi, kiedy wydychamy je, w tym najniższym punkcie robi się miejsce na kolejny wdech. Podobnie jest z życiem i ze śmiercią. Życie musi zrobić miejsce, umierając, dla kolejnego życia. Gdybyśmy sobie wyobrazili, że tego miejsca życie nie robi, że wszystko żyje wiecznie, to po prostu nie ma miejsca na nic nowego. Tamten proces nie mógłby trwać. On potrzebuje właśnie tej drugiej strony, tego przeciwstawnego bieguna, żeby tamten, ten pierwszy biegun mógł też istnieć. I następuje takie pulsowanie. Przechodzenie z jednej pozycji w drugą pozycję. I znowu. I jeszcze raz. I to jest istota tego procesu. To jest krótka teoria wszystkiego. Wszystko tak działa. Od atomów poprzez galaktyki. Tam jest nieustanne rodzenie się i umieranie. Rodzenie się i umieranie. I dzięki temu to się wszystko może dziać. Tam, gdzie tego nie ma, tam nie ma dziania się, nie ma tego procesu, albo nie ma życia. Życie nie mogłoby trwać. Gdybyśmy próbowali tylko być na wdechu, to byśmy przestali żyć.
Nie, nie jest to możliwe. Musimy w końcu przejść na drugą stronę, odpuścić i zrobić miejsce. I podobnie jest z życiem.
Mhm. No, tak sobie to wyobrażam, że to tak jakbyśmy ciągle chcieli mieć wiosnę, nie? Ewentualnie wiosnę i lato. Że chcąc właśnie, żeby było życie, to tak jakbyśmy ciągle chcieli mieć narodziny, młodość, ewentualnie dojrzałość i tyle. <laughs> I żeby się na tym zatrzymać, zamrozić, zatrzymać czas, a nie pójść dalej w jesień i w zimę.
Jest jeszcze taki moment dla tych, którzy są nieprzekonani, bo są takie komórki w naszych ciałach, które nigdy nie umierają.
Mhm.
Można by sobie pomyśleć, kurczę, jakby to było dobrze składać się wyłącznie z takich komórek, które są nieustannie żywe i które nigdy się nie rozpadają, bo w normalnym procesie, no właśnie, każda komórka w końcu się zużywa i obumiera. I zostaje,
Znaczy one się nigdy nie rozpadają w sensie wewnątrz ciała.
no tak, te normalne komórki po prostu kończą swój żywot, zostają usunięte, no i pojawiają się nowe komórki. I tak co kilka godzin, miesięcy, lat wymieniamy właściwie całe nasze ciało w sensie materialnym.
Mhm.
Ale są takie komórki, które nigdy nie umierają. One ciągle rosną. I można by pomyśleć, a to by było super, gdyby tylko z takich komórek się składać. Tylko problem jest taki, że te komórki nazywają się komórkami nowotworowymi. To są komórki rakowe.
Mhm.
One właśnie są nieśmiertelne. One nieustannie rosną. Są nieustannie żywe. Mają się za każdym razem świetnie. Nic im nie zakłóca tego wzrostu. I to się kończy śmiercią. Też tych komórek ostatecznie, całego organizmu, w tym też tych komórek.
Mhm. Mhm. Organizmu.
Więc nasze sny o nieśmiertelności i wyobrażenia o wiecznym życiu są zupełnie nieżyciowe. To jest ten paradoks, że życie potrzebuje śmierci, żeby żyć.
Mhm. Mhm.
Czego jeszcze może nas nauczyć śmierć? <laughs> Śmierć jako nauczycielka życia?
No właśnie też tego, że jeżeli <clears throat> w końcu trzeba odejść i pożegnać się, ale też, że inni odchodzą i się żegnają z nami, to tak naprawdę możemy docenić ten szczególny moment, czy tą chwilę i tą osobę, bo może jej po prostu za jakiś czas nie być. Więc to, że nasze życie jest właśnie skończone, pozwala nam odkryć jego wartość. Właśnie to, że jest coś po drugiej stronie, definiuje wartość życia. Śmierć otwiera oczy żywym i uczy doceniać każdą chwilę i każdą osobę. Właśnie dlatego, że za chwilę może jej nie być. Gdyby żyć wiecznie, gdyby pozwolić sobie na taki eksperyment myślowy, że nigdy nie umrę i zawsze będę młody, to to jest katastrofa w takim znaczeniu umiejętności docenienia własnego życia i własnego tej chwili, której doświadczam.
Mhm. Może też życia innych istot.
To jest też życia innych. To wszystko nagle staje się bezwartościowe. Wartościowe jest o tyle, o ile możemy to stracić. To tak działa nasza psychika, ale tak też działa wszystko. Właśnie to, że jest coś po drugiej stronie, tak jak mówiliśmy i o oddechu, i o komórkach rakowych, i o procesach przyrodniczych, to życie trwa i jest czymś cennym właśnie dlatego, że ma po drugiej stronie śmierć, rozpad, odchodzenie, w naszym ludzkim doświadczeniu żal, smutek. Smutek jest emocją, która pozwala nam docenić
Mhm.
wartość tego, co mamy, czego doświadczamy, z czym jesteśmy.
Mhm, mhm. Tylko że to właśnie może pójść w dwie strony. Śmierć, świadomość śmierci, śmiertelności może pójść w stronę docenienia tego, co jest, kiedy jest. I może też pójść w stronę lęku przed stratą.
No ale to jest to samo. Docenienie ma po drugiej stronie lęk przed stratą. Gdyby nie było tej wartości, to byśmy się nie bali, że możemy to utracić. Właśnie dlatego, że coś jest cenne, to boimy się to utracić. Jedno z drugim jest pakietem, jest nie...
Czyli lęk z wdzięcznością?
No tak, tak można by powiedzieć. To, co jest cenne i wartościowe, to generuje lęk przed utratą tego. Jeżeli coś jest bez wartości, to nie ma większego znaczenia. Nie muszę się bać o to.
To może świadomość tego lęku pozwala go, oswojenie tego lęku, o którym też mówiliśmy tydzień temu, pozwala go przekroczyć i pójść do wdzięczności.
No nie, tego nie łapię, nie wiem, o co chodzi.
Ja sobie przypominam też takie trudne momenty z mojego życia, kiedy właśnie coś się działo też, na przykład umierali moi rodzice i wtedy gdzieś znajdowałam ukojenie w takich praktykach wdzięczności właśnie. Nawet założyłam wtedy dzienniczek wdzięczności, że codziennie zapisywałam, za co mogę być wdzięczna i to naprawdę dało mi ukojenie i docenienie. I rozumiem, że może być i to, i to.
Zwykle jest i to, i to.
Jeszcze przypomniało mi się takie zdanie, że wiele osób zastanawia się, czy istnieje życie po śmierci, podczas kiedy prawdziwe pytanie powinno brzmieć, czy istnieje życie przed śmiercią. Jak byś to skomentował?
No tak, to jest jedno z największych wyzwań, które jest przed nami. Żyć pełnią życia, żyć, być żywym w tym życiu, które jest naszym udziałem. Przed wejściem do buddyjskich świątyń zwykle jest zawieszony taki drewniany dzwon, nazywa się han, w który się uderza drewnianym młotkiem przed praktyką. I tam jest taki krótki wiersz, nie wiem, czy go dobrze pamiętam, ale brzmi on tak. Wielką jest sprawa życia i śmierci. Czas nie czeka na nikogo. Przebudź się, przebudź. Nie trać ani chwili.
I to jest właśnie o tym, że naszym największym wyzwaniem jest bycie żywym w obliczu naszej śmiertelności. Bo czas nie czeka na nikogo. I mamy się przebudzić do życia, żeby po prostu to życie nie przeciekło nam przez palce. I żeby się nie zorientować na łożu śmierci, że oto zmarnowaliśmy swoją szansę. Więc czas nie czeka na nikogo. Nie marnuj ani chwili. To jest to ten dźwięk dzwonu, który budzi nas do obecności, do życia.
Mhm. Tylko co robić, żeby nie marnować ani chwili? Albo czego nie robić?
Na to nie ma jakiejś gotowej recepty. Tutaj w tym wierszu jest wskazanie: przebudź się, przebudź. To przebudź się to jest zachęta do tego, żebyśmy odkryli naszą prawdziwą naturę, naszą rzeczywistą jaźń, naszą rzeczywistą jaźń, to kim w istocie jesteśmy.
Odkrywanie natury.
Bo póki co na co dzień żyjemy w iluzji, identyfikując się ze swoim małym ja i wyobrażając sobie, że to jesteśmy właśnie my. Podczas gdy oczywiście to ja, to ego ma swoją rolę do odegrania, jest na swój sposób użyteczne w naszych codziennych różnych czynnościach, ale dobrze jest mieć z tyłu głowy, że właśnie jesteśmy kimś, czymś znacznie większym, że nie doceniamy siebie, pozostając tylko w tej codziennej identyfikacji. Więc to jest to odkrycie siebie. Odkrycie siebie, że jestem kimś większym. To nie jest zachęta do jakiegoś narcystycznego odlotu, bo to nie jest o nadmuchiwaniu ego, to jest raczej o tym, żeby go puścić, żeby zobaczyć, co jest poza nim, przekroczyć go i odkryć siebie w szerszym wymiarze.
W takim skrócie to się nazywa od ego do eko, czyli od małego ja do większej jaźni ekologicznej.
Mhm.
To tutaj wspomnę, że jesteśmy właśnie w trakcie rekrutacji do 6. edycji Szkoły Integralnej Ekopsychologii i na jednym zjeździe mamy takie ćwiczenia z umierania. Mamy właśnie to Oswajanie straty, oswajanie lęku, rytuał z tym związany. I też wyobrażam sobie, że to jest cenne doświadczenie, ponieważ wielu uczestników potem prosi cię, Rysiu, o scenariusz i robią to gdzieś w innych grupach, w innych miejscach. Też jako właśnie taki cenny rytuał.
Mhm.
I na koniec zapraszam do wiersza. Myślę, że to jest wiersz dobrze znany. Ksiądz Jan Twardowski. Spieszmy się kochać ludzi, tak szybko odchodzą. Zostaną po nich buty i telefon głuchy. Tylko co nieważne, jak krowa się wlecze. Najważniejsze tak prędkie, że nagle się staje. Potem cisza normalna, więc całkiem nieznośna. Jak czystość, urodzona najprościej z rozpaczy, kiedy myślimy o kimś, zostając bez niego. Nie bądź pewny, że czas masz, bo pewność niepewna. Zabiera nam wrażliwość, tak jak każde szczęście. Przychodzi jednocześnie jak patos i humor, jak dwie namiętności wciąż słabsze od jednej. Tak szybko stąd odchodzą, jak drozd milkną w lipcu. Jak dźwięk trochę niezgrabny lub jak suchy ukłon. Żeby widzieć naprawdę, zamykają oczy. Chociaż większym ryzykiem rodzić się niż umrzeć, kochamy wciąż za mało i stale za późno. Nie pisz o tym zbyt często, lecz pisz raz na zawsze. A będziesz tak jak delfin, łagodny i mocny. Spieszmy się kochać ludzi, tak szybko odchodzą. I ci, co nie odchodzą, nie zawsze powrócą. I nigdy nie wiadomo, mówiąc o miłości, czy pierwsza jest ostatnią, czy ostatnia pierwszą. Do usłyszenia, do zobaczenia za tydzień.
Do usłyszenia, do zobaczenia za tydzień.